Kaldfjord to takie urokliwe miejsce, wzniesienie, z którego widać dwa rozlewiska fiordu. Jedziemy tam autobusem miejskim z przesiadką. Wysiadamy w szczerym polu i pod górę idąc pragniemy dostać się do miejsca, gdzie jest parking i początek trasy pod górę, by z góry popatrzeć na monument otoczenia. Nie będę ukrywał, ci młodzi polecieli pod górę, a my nie umieliśmy za nimi nadążyć. Nic to, mówimy sobie. Zobaczymy, czy takimi chojrakami będą, idąc pod prawdziwie pod górę. Już parking i zaczynamy wspinaczkę. Młodzi polecieli do przodu, a my emeryckim krokiem próbujemy dotrzymać im kroku. Podchodzimy do pierwszej półki widokowej, a młodzi są na drugiej. My pozostajemy, bo trochę odsapnąć trzeba, a następnie idziemy na miejsce punktu widokowego, z którego najlepiej widać przestrzeń. Młodzi o dziwo dotarli do drugiej półki i rozglądają się za widokami. Wśród nich jest taki, co drona miał ze sobą i zaczyna go puszczać w przestrzeń, a inni obserwują, co to ten dron sterowany przez operatora uchwyci. Gdy już wygodnie usadowiliśmy się, to muszę powiedzieć, że prezentowane przeze mnie zdjęcia nie wszystkie są mojego dzieła. Te takie, co pokazują otoczenie tak, jakby na płótnie ktoś krajobraz malował, to dzieło uczestniczki wyprawy, co swoje oglądanie w internecie zamieściła, a ja ściągnąłem. Nawet moja żona wygląda jak namalowana. Ja wiem, że we współczesnych aparatach są różne opcje z zapisu obrazu, ale ja jestem tradycjonalistą i próbuję zapisać świat jak najbardziej w jego naturalnej kolorystyce. A teraz już o tym, co przed naszymi oczami się roztacza. Woda jest smutnego koloru, bo słońce świeci pod małym kątem. Otaczające nas góry mają postać monumentu, w których zaklęta jest cała armia trollów, czekających na moment, by opanować ten norweski świat. Pod nami na styku wody i lądu usadowiły się domki, takie norweskie z drewna w większości, oraz małe przystanie dla małych pojazdów wodnych, co dla ułatwienia życia mieszkańcom co rusz przybijają i odbijają od nabrzeża.
Wyraźnie widoczna jest strefa podziału, gdzie roślinność już nie może się wspiąć dalej i skały są po prostu nagie. Tylko wiatr i resztki śniegu zajmują tam miejsce, bo rośliny i ludzie już tam się nie wybierają na dłużej. Już powoli kończy się czas pobytu w tym urokliwym i surowym miejscu. Z doświadczenia wiemy, że łatwiej jest się wspinać, trudniej schodzić, gdy kolana już mniej sprawne, a wiek ciąży mięśniom. Powoli, powoli, by nie zrobić sobie krzywdy, opuszczamy to urocze miejsce, licząc na fakt, że nic nam się złego nie wydarzy. Znów ci młodzi rozbawieni schodzą, my skupieni i patrzący pod nogi. Do parkingu podążamy. Znów wracam do prezentacji zdjęć, moich zdjęć, takich naturalnych, bez koloryzacji i wyostrzania krawędzi. Sam z miłą chęcią oglądam ponownie te same widoki, utrwalone moim aparatem z moją żoną w planie. Trzeba jeszcze wspomnieć o pogodzie, którą widać na zdjęciach. Chyba przychylnym okiem patrzał nas, nas Ojciec Niebios, bo nie lało i nie wiało. Załączone zdjęcia mówią wyraźnie, że jak na Norwegię pogodę mieliśmy w sam raz. Było w miarę ciepło, powietrze przezroczyste, co dawało dobrą widoczność i pozwalało na profesjonalne zdjęcia, co są dowodem na nasze miłe chwile. Nie mogę się oprzeć prezentowaniu kolejnych zdjęć. Niby ciągle ten sam krajobraz złapany w aparat, a jednak za każdym razem jest inny element uroku przestrzeni przed nami się roztaczającej. Trudno oderwać palec od migawki, bo niby krajobraz się nie zmienia, a jednak coś przyciąga. Wystarczy, że słońce chmura zasłoni albo odsłoni słońce i już widzi się inny nastrój, inne piękno tej krainy. Dość słów. Teraz jeszcze kilka obrazów bez komentarza z podkładem muzycznym i przeżywamy ponownie piękne chwile uchwycone aparatem. Piękna ta Norwegia za kołem polarnym.